Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Wielokrotnie pisaliśmy o tym, że działanie energetyków zostawia wiele do życzenia. Jeśli uważasz inaczej, koniecznie przeczytaj tę historię. Pewna matka z Australii prowadzi kampanię przeciwko napojom energetycznym po tym, jak straciła syna z powodu zatrzymania akcji serca. Zaledwie trzydziestopięcioletni syn Shani Clark, Michael, nabrał zwyczaju spożywania czterech takich napojów dziennie. Mimo iż Michael zmarł w dwa tysiące czternastym, jego mama nadal odczuwa stratę i ból tego, jak doszło do tragedii. Dlatego też kobieta chce edukować innych na temat zagrożeń związanych z toksycznością kofeiny. Lekarze wywnioskowali, że w dniu śmierci Michael również wypił cztery puszki napoju oraz cztery filiżanki kawy. pięćset mililitrów napoju energetycznego zawiera około sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny. Ta ilość mocno obciąża serce, a to może doprowadzić do śmierci. Shani założyła grupę na Facebooku o nazwie Caffeine Toxicity Death Awareness, której celem jest szerzenie wiedzy o efektach napojów energetycznych. Pewna kobieta podzieliła się tam historią jej męża, który dzięki grupie pokonał swoje uzależnienie od kofeiny. Clark pracuje też nad wprowadzeniem zakazu sprzedaży energetyków osobom poniżej osiemnastego roku życia. Nawet w Polsce sprzedawcy często nie chcą sprzedawać energetyków nieletnim. W dwa tysiące osiemnastym roku w eksperymencie na Uniwersytecie Waterloo przebadano dwa tysiące dwadzieścia pięć osób. Byli to ludzie w wieku od dwunastu do dwudziestu czterech lat. Aż pięćdziesiąt pięć procent doznało negatywnych reakcji po wypiciu napoju energetycznego, jedna czwarta uczestników doświadczyła zaburzeń pracy serca, a osiemnaście procent silnych bólów głowy. pięć procent badanych zgłosiło nudności, wymioty lub biegunkę, a trzy procent osób doznało mocnych bóli w klatce piersiowej. Nadmierne spożywanie napojów energetycznych wiąże się ze skurczami mięśni, drgawkami, problemami z sercem, trudnościami w oddychaniu, niepokojem i uszkodzeniem nerek.
Mężczyźni i młodzież są największą grupą konsumentów napojów, a prawie jedna trzecia nastolatków w wieku od dwunastu do siedemnastu lat pije je regularnie. Eksperci do spraw zdrowia zachęcają konsumentów do uważnego czytania etykiet i rozmawiania z lekarzami, jeśli zauważą nieprawidłowe zmiany w ich ciele lub zachowaniu. Jednak warto pamiętać, że energetyki są niebezpieczne i lepiej ich unikać. Warto ich unikać chociażby z tego względu, że energia w nich zawarta starczy nam jedynie na godzinę. To wszystko przez cukier, który obciąża trzustkę, a ta pracuje intensywnie, aby wytworzyć insulinę, która za zadanie ma obniżyć poziom glukozy we krwi. Zastanów się sam, czy picie takich napojów jest warte twojego zdrowia.